Cześć! Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, w jaki sposób można odkręcić kontakt świecy zapłonowej, tak zwaną baryłkę, która jest zespolona ze świecą. U różnych producentów połączenie to jest zrobione w różny sposób. Jedni producenci mają ten kontakt na stałe, nie da się go w żaden sposób odkręcić. Inni producenci, tak jak firma Brisk, mają ten kontakt zgrzany. I jest to do zrobienia, jest to do odkręcenia, a w niektórych wypadkach jest to niestety konieczność. Starsze samochody, jak i motocykle mają kontakt na gwincie M cztery i niestety, ale ta baryłka, aby ten przepływ energii przez przewód zapłonowy do świecy był prawidłowy, musi zostać usunięta. Zapraszam Was na dzisiaj. Przekrój ten przedstawia świecę zapłonową brisk, gdzie możecie zobaczyć, że gwint M cztery, do którego będziemy chcieli się dostać, jest schowany pod właśnie tą baryłką. Baryłka jest zgrzana do tego gwintu w trzech miejscach. Są to takie malutkie punkty, które są widoczne na tej baryłce. Musicie pamiętać, że baryłka przez to, że jest zgrzana w trzech miejscach, naprawdę bardzo mocno jest zaciśnięta na tym gwincie i w żadnym wypadku nie możecie próbować odkręcić świecy właśnie w ten sposób, montując ją do imadła i próbując odkręcić kleszczami. Tego typu próby odkręcenia kończą się niestety uszkodzeniem świecy, jak widać na załączonym zdjęciu. Albo urwiecie samą tą baryłkę razem z gwintem, albo uda Wam się wyszarpać całą elektrodę centralną. Najlepszym sposobem na osłabienie punktu, w którym baryłka jest zgrzana do gwintu M cztery, jest użycie szlifierki stołowej lub szlifierki kątowej. Ja osobiście wolę używać do tego celu szlifierki stołowej. Ona posiada mniejsze obroty i bardziej precyzyjnie można zeszlifować punkty kontaktu. Przykładamy świecę do tarczy szlifierki stołowej i szlifujemy w trzech miejscach, tam gdzie są widoczne punkty zgrzewu. Pamiętajcie o tym, że punkty te musimy osłabić, nie zeszlifować ich całkowicie, z tego względu, że jak zbyt mocno wyszlifujemy te miejsca, to uszkodzimy gwint, który jest nam potrzebny po to, aby później przewód zapłonowy bądź cewka, cewka zapłonowa miały odpowiedni kontakt.
Po zeszlifowaniu punktów, gdzie baryłka jest zgrzana, możemy ją wreszcie odkręcić kleszczami. Nie jest to nic trudnego, w tym momencie kontakt ten jest bardzo mocno osłabiony i zgrzew bez problemu puści. Jak widzicie, po odkręceniu baryłki cały gwint został nienaruszony, więc spokojnie nasza świeca nadaje się do użytkowania. Mam nadzieję, że film Ci się podobał, a Ty nie zapomnisz zasubskrybować mój kanał.